Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku na poboczu nowy Maybach klasa S, ceny Hondy E oraz Lincoln Nautilus. Zaczynamy. W sieci pojawił się już polski cennik elektrycznej Hondy E, która choć wygląda niesamowicie fajnie i odnosi się do swojej historii pod względem stylistyki, to chyba jednak i tak nie jest to w stanie zrekompensować wysokiej ceny, jaką przyjdzie za ten model zapłacić. Wyjściowo model kosztuje 153 tysiące złotych, tyle zapłacimy za model Base o mocy 136 koni z zasięgiem na poziomie 222 km. W standardzie na desce rozdzielczej pojawiają się dwa ekrany o przekątnej ponad 12 cali oraz komplet systemów bezpieczeństwa, czujniki parkowania i podgrzewane fotele. Wybierając droższy model Advance dostajemy dodatkowo system kamer 360 stopni, nagłośnienie premium i moc 154 koni oraz o 10 km mniej zasięgu. W obu przypadkach na pokładzie znajduje się bateria o pojemności 35,5 kWh, a cała moc wędruje na tylną oś. Wersja Advance kosztuje przy tym minimalnie 166 tysięcy złotych, cóż jest dużo elektrycznych konkurentów oferujących w tej cenie wyższe wyposażenie i większy zasięg, dość by wymieniać, przykładowo Opel Corsa E czy Kona Electric. Istnienie na rynku motoryzacyjnym specjalnych edycji samochodów dostarcza wiele możliwości producentom do dostarczania do nich wyjątkowego wyposażenia, które nie miałoby szans pojawić się w regularnych wersjach samochodów sprzedawanych na co dzień. Dobrym przykładem jest chiński Xpeng P7 w wersji Wing Limited Edition, stworzonej by zmaksymalizować sportowe odczucia u chińskiego konkurenta Tesli. Głównym wyróżnikiem tej wersji jest para podnoszonych do góry drzwi w stylu Lamborghini. Interesującym jest jednak, że firma nie poprzestała na wymianie zawiasów, ale zainstalowała w skrzydłach pakiet czujników i radarów umożliwiających zbadanie otoczenia, czy tego typu otworzenie drzwi będzie możliwe. Zamki mogą zostać odblokowane dzięki łączności Bluetooth lub za pomocą NFC. Nowy model z dopiskiem Wing Limited Edition występuje w dwóch wariantach bazujących na modelach All-Wheel Drive High Performance oraz Rear Wheel Drive Super Long Range. Ta druga cechuje się baterią o pojemności 80 kWh, zasilającej silnik elektryczny o mocy 266 koni i 390 Nm. Pozwala to na przejechanie na jednym ładowaniu 706 km oraz osiągnięcie maksymalnej prędkości wynoszącej 170 km na godzinę. Wersja z napędem na 4 koła cechuje się baterią o pojemności 81 kWh i zespołem napędowym o mocy 430 koni. Robi setkę w 4,3 sekundy i przejeżdża na jednym ładowaniu 562 km. Jeep zaprezentował podczas targów motoryzacyjnych w Chinach nowego odświeżonego Compassa. Auto z zewnątrz jest błyskawicznie rozpoznawalne, co świadczy o stopniu zaawansowania liftingu. Crossover otrzymał przeprojektowaną atrapę chłodnicy wraz z nowymi reflektorami. Przedni pas wydaje się też szerszy dzięki przeprojektowanym wlotom powietrza w jego dolnej części. Wariant Trailhawk wygląda nieco inaczej dzięki zmienionemu pakietowi stylistycznemu. W przednim zderzaku pojawiły się kontrastujące czerwone haki, a w zderzaku znalazły przeprojektowane elementy. We wnętrzu znajdziemy nową kierownicę, nowy projekt deski rozdzielczej z ponad 10-calowym doklejonym wyświetlaczem dotykowym systemu multimedialnego Pojawiła się nowa konsola centralna ze zmienionym drążkiem zmiany biegów oraz ładowarką indukcyjną. O dostępności jednostek napędowych poinformuję następnym razem, ponieważ na razie wiadomo jedynie, że w Chinach będą w cenniku dwa silniki turbodładowany 1.3 oraz 1.4. Rivian został dobrze przyjęty od początku na rynku amerykańskim, a ostatnio firma podała ciekawe informacje dotyczące dalszej ekspansji. Otóż w ciągu najbliższych miesięcy zaprezentowane zostaną mniejsze modele przeznaczone stricte na rynek chiński i europejski. Rivian R1S wejdzie do sprzedaży na starym kontynencie w 2022 roku, a później dołączy też mniejszy i bardziej przystosowany do gustów Europejczyków crossover. Będzie jednak łączyć cechy dwóch pierwszych modeli amerykańskiego startupu. Minęło zaledwie kilka tygodni od premiery nowej Toyoty Mirai, a już specjalista tuningowy Modellista przedstawiła pakiet stylistyczny poprawiający jej wygląd. Zdecydowanie już porównując aktualną generację z poprzedniczką, trzeba powiedzieć, że Toyota zrobiła pod względem stylistyki solidny krok do przodu. Auto wygląda nowocześnie i nawet w miarę elegancko, dlatego zmiany wprowadzone przez firmę Modellista były subtelne, ale i tak wprowadziły nieco więcej sportowej ekspresji. Z przodu znalazła się delikatna dokładka pełniąca raczej funkcje wizualne, a nie aerodynamiczne. Przeprojektowane zostały obudowy lusterek czy boczne progi. Zmieniono też tylny zderzak. Toyota nie zaprezentowała jeszcze specyfikacji technicznych nowego modelu, ale pewnym jest, że dzięki zmodernizowanemu układowi wodorowemu auto przejeżdża na jednym tankowaniu 850 km. Moc doprowadzana jest przez silnik elektryczny o mocy 180 koni i 300 Nm, a auto jedzie maksymalnie 175 km na godzinę. Lincoln Nautilus to jeden z najlepiej sprzedających się modeli amerykańskiego producenta, jednak jego wnętrze od zawsze pozostawiało wiele do życzenia. Co ciekawe, ten model to bliźniak samochodu znanego na europejskim rynku, a mianowicie Forda Edge. Elegancki model przeszedł teraz lifting, który nakierowany był na zastosowanie lepszych i droższych materiałów wykończeniowych. Z zewnątrz zmiany są jedynie kosmetyczne i nawet ledwo zauważalne. W gamie jednostek napędowych wciąż znajdują się silniki 2.0 turbo i 2.7 V6 turbo. Deska rozdzielcza nawiązuje swoim kształtem do modeli Corsair i Aviator. Na szczycie deski w jej centralnym punkcie znalazł się naprawdę duży, wystający ekran o przekątnej 13 cali, który wydaje się nawet trochę przeszkadzać. Za jego pomocą obsługuje się system multimedialny Sync 4. Za kierownicą znalazł się kolejny wyświetlacz prezentujący cyfrowe zegary. Na pokładzie pojawiło się też mnóstwo systemów bezpieczeństwa. Przyłapano dwa lekko zakamuflowane prototypy nowego Macana. Otóż Porsche wkroczyło w kolejny etap rozwoju odświeżonej wersji popularnego kompaktowego SUV-a, która zostanie wprowadzona na rynek wraz z jego elektrycznym odpowiednikiem. Będzie to już trzeci lifting tego modelu od jego wprowadzenia. Z pewnością otrzyma przeprojektowaną deskę rozdzielczą z inaczej umieszczonym ekranem systemu multimedialnego oraz przyciskami dotykowymi w tunelu środkowym. Nadchodzący elektryczny Macan ma bazować na platformie podłogowej PPE powstałej we współpracy z Audi. McLaren 620R to bez wątpienia hardkorowa maszyna prosto po wyjeździe z salonu. Opiera się na wyścigowym pojeździe 570S GT4, ale posiada homologację drogową i została wyprodukowana w ilości 350 sztuk. Dysponuje mocą 620 koni mechanicznych oraz 620 Nm momentu obrotowego dzięki podwójnie turbodładowanej jednostce V8 o pojemności 3,8 litra. Może rozpędzić się do setki w 2,9 sekundy i maksymalnie pędzić z prędkością 322 km na godzinę.
Niemiecki specjalista tuningowy Novitec stworzył jednak pakiet modyfikacji do tego modelu, którego wynikiem m.in. jest większa moc i lepsze osiągi. Firma zaproponowała klientom trzy różne ulepszenia. Auto po przemianach generuje 711 koni i 710 Nm, robi setkę w 2,8 sekundy i maksymalnie pojedzie 328 km na godzinę. W garażu Novitec specjaliści instalują nowy, lżejszy i bardziej zoptymalizowany układ wydechowy, nowy zestaw felg aluminiowych o rozmiarze 20 i 21 cali od Vossen oraz dodatkowe elementy z włókna węglowego. ID Space Vizzion jest najnowszym konceptem elektrycznej linii Volkswagena, który otrzymał zielone światło do produkcji. Pojazd został zaprezentowany przez koncern dokładnie rok temu jako siódma koncepcja oparta na platformie MEB. Utrzymana jest w stylistyce kombi coupe z opadającą linią dachu, czyli shooting brake'a. Auto będzie miało bardzo niski współczynnik oporu powietrza oraz zasięg 700 km na jednym ładowaniu. Modele takie jak ID3 i ID3 i ID4 pojawiły się w wersjach produkcyjnych po naprawdę niewielkich przemianach względem wersji koncepcyjnej, dlatego można się spodziewać podobnego efektu również tutaj. Najprawdopodobniej auto otrzyma baterię o pojemności 82 kWh i silnik elektryczny o mocy 275 koni i 550 Nm momentu obrotowego. A na koniec nowy król, czyli Mercedes-Maybach S-Klasa oparty na najnowszej generacji flagowca ze Stuttgartu. Nowy model mierzy o 18 cm więcej w stosunku do przedłużonej S-ki, ma rozstaw osi wynoszący 3396 mm, oferuje w ten sposób jeszcze bardziej przestronną przestrzeń dla pasażerów z tyłu w porównaniu z poprzednikiem. Istnieje tu system aktywnej kompensacji szumów, który wysyła przeciwfazowe sygnały audio w celu eliminacji hałasów dobiegających z zewnątrz. W zależności od rynku sprzedaży klienci będą mogli wybierać między wersją S580 4MATIC, napędzanej 4-litrowym silnikiem V8 podwójnie turbodoładowanym o mocy 496 koni, wspomaganym układem Mild Hybrid zapewniającym dodatkowe 21 koni oraz S650 z silnikiem V12 korzystającym z 6-litrowej jednostki Twin Turbo o mocy 621 koni w połączeniu z napędem na wszystkie koła. Planowana jest też hybryda plug-in z 3-litrowym 6-cylindrowym silnikiem benzynowym o mocy łącznej wynoszącej 503 konie. Każda nowa S-klasa Maybach wyposażona będzie z tyłu w dwa oddzielne fotele Executive z funkcją masażu łydek oraz pakietem chauffeur w standardzie. Pasażerowie z tyłu będą mogli za naciśnięciem jednego guzika przekształcić fotel w wygodną leżankę do spania. MBUX umożliwia sterowanie funkcjami za pomocą gestów. W ten sposób możemy odsłonić lub zasłonić rolety w bocznych drzwiach czy uruchomić lampki do czytania. Wykrywa też, jeśli pasażer sięga ręką do wybranego obszaru wnętrza pozostającego w ciemności i automatycznie włącza wielopunktowe światło. Opcjonalnie dwukolorowe wykończenie z linią podziału nakładane jest na karoserię ręcznie, a cały proces trwa tydzień. Tylne drzwi można obsługiwać elektrycznie za naciśnięciem przycisku. Nowy Maybach S-Klasa otrzymał specjalnie opracowane zawieszenie pneumatyczne z oddzielnym trybem Maybach, dzięki któremu podróż jest jeszcze płynniejsza niż w przypadku zwykłej klasy S. Dostraja pedał przyspieszenia w celu łagodniejszego zwiększania prędkości i przestawia dziewięciobiegowy automat na jeszcze płynniejszą pracę. Dostępny jest też aktywny tylny układ kierowniczy, zwiększający zwrotność i precyzję pojazdu, obracając tylne koła o 10 stopni. Na pokładzie znajduje się też system wspomagania jazdy autonomicznej poziomu trzeciego, który pozwoli kierowcy oderwać ręce od koła kierownicy w sytuacjach takich jak ruch uliczny lub na wybranych autostradach. Dziękuję Wam za dzisiejszą obecność. Zobaczcie też wtorkowy test Volvo oraz top o samochodach segmentu D. Jutro atakujemy z nowym na poboczu, a wieczorem nowy top, kolejne z serii. Do zobaczenia.